Widzowie, witam się, witam was w kolejnym odcinku z naszej, naszej ulubionej serii. I tak, teraz będziemy musieli zrobić beacona. Tak, mieliśmy to już zrobić we wcześniejszym odcinku, ale mi się nie chciało i dlatego nie zrobiłem. Tak, nie chciałem wam tak aż tak przedłużać. A tak to lecimy. Wczoraj też, nie wiem, serio, ja, że ja nie, że ja nie sprawdziłem tej łapy, to ja normalnie, nie wiem, serio debil. This my cat, a funny. Nie, no na to nie polecimy. Dobra, będę się spożywał jabłkami. Więc mam ich dużo. Więc tam, wiecie. Najgorzej to z mięsem. I właśnie, mam ten dalej ten z Omen. Będzie, będzie z, y, odcinek z tego. I tak, wiecie, dostałem teraz nawet, by mi się to nawet nie opłacało. Wiecie czemu? Patrzcie, dostałem o wiele więcej niż miałem. Patrzcie, mogę tak robić. Rozumiecie to? Przecież to jest tak mało. Będę miał dla siebie. Oczywiście i tak to później sprzedam. Sprzedam to, tak, sprzedam to. Warto, wa, wa, bardziej, warto bardziej sprzedać i dostaniemy za to kolejne te. Tylko nie będę, tylko zostawię sobie tak pół staka i pół staka. Ale resztę to mogę sprzedać, bo patrzcie ile, ile z tego będzie. Patrzcie ile tego mam. Rozumiecie to? No więc pff, kowa mała, a tak to no, nie, no vlog zrobił. Myślałem, że to będzie jakieś sześć minut będzie trwało, a to normalnie tak. I właśnie wziąłem szybkość. Będzie lepsze i jakby będzie fajniej, fajniej, fajniej. A tak to będę musiał zaraz zastrzelać i pewnie będziemy robić teraz dwa beacony. Musimy robić te beacony. Oczywiście e, zgłoszę się do, do narkomana, bo on później będzie... On ma tak dużo złota, że on później sobie poterkuje znowu T T i będzie i później mi sprzeda za te złoto. Więc on później będzie miał więcej, większy biznes. Tak? A tak to już nara, witamy się zaraz w kolejnym odcinku, bo dzisiaj już nagrałem trzy odcinki takie, to dzisiaj jak, jak ja to nagrywam, to jest sobota, a u was to jest chyba już i oczywiście wrzesień, a u was to już jest chyba wrzesień, listopad, nie, wrzesień, październik chyba u was już jest. No październik już, już nawet Halloween ominęliście pewnie. A tak to nara widzowie. Właśnie będą filmy z Halloween. I będzie wszystko, wiecie, pamięć, no. Żartuję tutaj. Nie aż tak, ale no nie wiem. Wigilia będzie, tutaj będzie choinka, tak coś myślę. No, Wigilia, jeszcze ma się dużo stworzyć. Będzie kozak. Może. A tak to już nara widzowie.